A teraz jeszcze raz kolejny short do tego dłuższego filmu i do komentarza, jak naładować głęboko rozładowany akumulator. Tak jak widać, ja podpiąłem sobie tutaj taką szybką ładowarkę, która ma możliwość manualnych ustawień. Tutaj mamy podpięty prostownik z Lidla, tutaj mamy ładowarkę i na drugich biegunach jest tak samo. W taki sposób to wygląda. I teraz jak widać włączamy do prądu prostownik z Lidla 6,3 V, bo dlatego, że już go podładował. On by go ładował do 8, później można by przełączyć na akumulator 12 V, ale jak ktoś chce przyspieszyć cały proces, to w tym momencie mamy 6 V i tak jak widać on tutaj nadal pokazuje tylko 6-woltowy akumulator. Ale kiedy wepniemy sobie do prądu ładowarkę, to tak jak widać podała nam prąd i już mamy 12 V i już w tym momencie, jak widać w akumulatorze, mamy 12 V regular. I tak naprawdę w tym momencie możemy sobie uruchomić ładowanie takiego mocno rozładowanego akumulatora do pełna pod kontrolą tej, nazwijmy to, inteligentnej prostowniko ładowarki. Także to by było tyle w odpowiedzi na komentarze. Pozdrawiam.